Możemy zamknąć drzwi? Dziękuję. Możemy rozpocząć? Możemy. Dobry wieczór Państwu. Rozpoczynamy pomeczową konferencję prasową. Drugi mecz na poczet rundy wiosennej za nami. Wynik niecodzienny, 5-4 niestety dla zespołu gości. A ocenę wydarzeń na boisku proszę trenera Grzegorza Mokrego. Bardzo proszę.
Witam wszystkich, dobry wieczór. Po tym meczu nie chciałbym jakoś oceniać zawodników z tego względu, że mecz szalony. Okazuje się, że nie wszystkie wzory z Ligi Mistrzów są godne naśladowania, bo mecz za nami taki, że za każdym razem gdzieś tam traciliśmy prowadzenie, popełniliśmy sporo błędów w obronie, ale końcowy wynik to na pewno nas cieszy z tego względu, że te ostatnie trzy spotkania u nas są bardzo udane i zakończenie roku ligowego jest udane. Gonimy czołówkę i tak jak mówię, zawodnikom chwała za determinację, grę do samego końca, za dużo akcji ofensywnych. I myślę, że tyle, bo nie chciałbym analizować specjalnie gry, bo tak jak mówię, no mecz przypominał trochę ten z Dortmundu z tego względu, że obydwa zespoły broniły mało, broniły słabo, a atakowały z polotem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę trener gospodarzy Dariusz Kubicki.
No ja przede wszystkim jestem rozczarowany bardzo wynikiem spotkania, bo zależało nam bardzo na wygraniu dzisiejszego spotkania. I powiem szczerze, sporo zrobiliśmy w tym kierunku, żeby ten mecz wygrać, bo strzelając 4 bramki u siebie, nie masz prawa przynajmniej nie zremisować. A tak się okazało, że pomimo nawet zdobycia 4 bramek w jednym spotkaniu, schodzi drużyna poprzez jakieś tam błędy indywidualne czy ewentualnie grupowe w formacjach, schodzi pokonana. No już nie jesteśmy w stanie po prostu nic cofnąć. Na pewno wielu zawodników w niektórych sytuacjach zachowałoby się inaczej, bo mówię, 5 bramek to już bardzo dawno nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz prowadzony zespół przeze mnie stracił. I tych błędów, mówię, było dzisiaj zbyt dużo, także mamy troszkę czasu, żeby przeanalizować, ale najważniejsze jest zregenerować się i godnie zakończyć tę rundę w środę w Grudziądzu. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do trenerów? Bardzo proszę.
Dzień dobry, Kamil Czarzasty, Sportowe Fakty. Ja mam pytanie do pana Grzegorza Mokrego, bo ten mecz, no jak tutaj wszyscy się zgodzimy, szalony, ale no troszeczkę, no nie wiem, czy szalony to dobre słowo, ale no pana drużyna w tym sezonie póki co spisuje się właśnie bardzo nierówno. Bardzo dobry początek sezonu, potem chwila chwila zadyszki i teraz z kolei trzy kolejne wygrane mecze. Na co stać pana drużynę w tym sezonie? Jakie macie cele wyznaczone na obecne rozgrywki?
Tak jak pan powiedział, na pewno ta środkowa część tej rundy nam nie wyszła. Punktowaliśmy słabo po znakomitym początku. Jeszcze przed nami bardzo ważny mecz pucharowy. Na pewno chcielibyśmy osiągnąć półfinał Pucharu Polski. A liga to czas pokaże, tak? Będziemy teraz gdzieś blisko, blisko tej czołówki, ale mimo wszystko strata do miejsca premiowanego awansem jest duża. My będziemy się przygotowywać spokojnie, będziemy walczyć, żeby nie przydarzyło nam się po prostu taki przestój, jak był wcześniej, że 10 meczy nie byliśmy w stanie wygrać pod rząd, bo tak jak mówię, tą drużynę na pewno stać na wiele. Ten początek sezonu pokazał, jak również ta końcówka, że gramy z dobrymi zespołami i potrafimy wygrywać.
A, czy nie ma jakiegoś celu przed zespołem typu awans do...
Wie pan, to jest takie pytanie, kto by nie chciał w tej lidze awansować? Każdy by chciał, <laughs> jeśli by się nadarzyła taka okazja, to na pewno każdy by chciał o to powalczyć, ale tak jak mówię, no patrzymy na to racjonalnie. Będziemy chcieli wygrywać kolejne mecze i zobaczymy.
Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, to pozwólcie Państwo, że z wyprzedzeniem spokojnych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w marcu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.